Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek WWE Shortcut i dzisiaj pomówimy sobie o SmackDown z dnia 25 listopada 2022 roku. Dzisiaj odcinek dosyć specjalny, ponieważ no, takiego odcinka Shortcut jeszcze nie było, gdyż będzie on w dwie osoby, a razem ze mną jest...
Cześć, siemano maneczko, witam was wszystkich.
Więc tak, nie wiem do końca, <laughs> jak to wyjdzie, no ale że aktualnie niestety musimy przebywać razem w jednym miejscu, no to obejrzeliśmy razem SmackDown i stwierdziliśmy, dobra, że jak i tak nagrywam Shortcuta, no to możemy nagrać razem.
Tak.
Zachęcamy do lajkowania, zachęcamy do subskrybowania, do komentowania, jakie tam wasze, no nie wiem, predykcje przed Survivor Series. Zapraszamy również dzisiaj chyba od drugiej.
No, coś koło będzie live reaction z Survivor Series, więc wbijajcie.
No i co, chyba możemy powoli zaczynać SmackDown. No i zaczęliśmy od wyjścia Damage Control, gdzie Bayley w ogóle nie owijała w bawełnę, po prostu powiedziała: Bianca, wyłaź i pokazuj nam, kto jest tym piątym członkiem, więc Bianca wyszła i powiedziała: dobra, chcecie wiedzieć, no to proszę. No i wyszła Becky Lynch, więc jakie są twoje odczucia względem tego, że to właśnie Becky?
No kurczę, fajny powrót, myślę, że to na pewno dużo da, jest to spory advantage dla teamu Bianki i tyle.
W sensie, jak dla mnie ten segment mogli poprowadzić trochę lepiej, bo to było tak, że po prostu dobra, wyłaź, dobra, wyłażę, ej, to jest Becky i zaczynamy brawl, a potem Becky mówi, no dobra, wygramy Wargames, więc jak dla mnie można to było podbudować trochę lepiej, nawet mógłby to być main eventowy segment, no ale skoro nie mieli lepszego pomysłu, stwierdzili, dobra, walimy to po prostu niech wychodzi Becky i tak fani się ucieszą. Pomysł raczej dobry, w sensie już mówiłem na predykcjach do Survivor Series, że były w sumie trzy możliwości. Candice, która chyba za bardzo nikogo nie grzała, właśnie Becky, no i Sasha Banks, no jednak Sasha tym razem nie powraca, mimo że Survivor Series będzie w Bostonie, ale no na ten powrót będziemy musieli jeszcze poczekać. Jakieś jeszcze przemyślenia względem tego segmentu?
Myślę, że nie, możemy w sumie przejść do pierwszej walki, czyli w sumie to będzie walka z World Cupu, czy Butch kontra Santos Escobar.
Tak, walka, no wiadomo, ja kibicowałem Santosowi, ale ja jestem markiem wszystkich meksykańskich wrestlerów. W trakcie walki na Titantronie okazało się, że Bloodline atakują McIntyre'a i Owensa, więc całe Brawling Brutes musiało sobie wyjść, żeby im pomóc. No i to wykorzystało całe zamieszanie Legado del Fantasma, którzy zaatakowali Butcha, no i dzięki temu Santos odniósł zwycięstwo i awansuje do finału Mistrzostw Świata, czyli awansuje tam, gdzie Meksyk pewnie nie awansuje podczas prawdziwych Mistrzostw Świata w piłce nożnej.
Więc tak, ja się cieszyłem, czy ty się ucieszyłeś?
No według mnie bardzo super. Są duże szanse, myślę, ma Santos. Zobaczymy, jak to rozwiążą i fajnie, że Meksyk dostaje jakąś uwagę.
W sensie, no ja się bałem, ponieważ dzisiaj jeszcze odbył się drugi półfinał, w sumie możemy od razu do niego przejść, tak.
No, myślę, że tak będzie lepiej. Od razu sobie omówimy.
Tak, więc jeszcze podczas tej tygodniówki była walka Braun Strowman kontra Ricochet, gdzie no ja byłem w stanie poświęcić wszystkie swoje pieniądze, żeby postawić na Strowmana, no bo no, jestem gigantem, aktualnie WWE na niego stawia, ale dostaliśmy tu zaskoczenie, ponieważ w trakcie walki, podczas której no, Strowman dominował, pojawiło się Imperium, pojawił się Gunther, którzy odwrócili jego uwagę, co wykorzystał Ricochet, wykonał Crucifix Pin i w taki sposób odniósł zwycięstwo, więc w main evencie, w sensie w finale Mistrzostw Świata Santos Escobar kontra Ricochet. No, zobaczymy, jak to pójdzie, ja oczywiście będę kibicować Santosowi, ale walka myślę, że również będzie o wiele lepsza, niż gdyby miało to by być starcie Escobar kontra Strowman.
Też myślę, że było to super ze Strowmanem rozwiązane, bo po walce zaatakowało go całe Imperium i na pomoc przyszedł Ricochet, co daje dużo dróg. Na pewno może to pokazać, że Braun Strowman może się znaleźć w narożniku Ricocheta. Też daje to otwartą drogę do zrobienia tag teamu, no i także zaczyna to rywalizację Strowmana z Imperium.
No, więc chyba możemy już troszeczkę wrócić do tego, co się po kolei działo na SmackDown i tym razem na arenie pojawił się Bray Wyatt po raz kolejny ze swoim strasznie długim wejściem. Ja rozumiem, że Roman Reigns no może wchodzić te 7 minut na tygodniówkę, ale no Bray Wyatt cały czas mu to równuje. I o ile dobrze wiem, że to jest jakiś mega duży powrót, tak, no to jest tylko Bray Wyatt nadal. No ale tak, zaczął on mówić, że ludzie przez te wszystkie lata cały czas chcą widzieć w nim potwora, że chcą, żeby był Fiendem, że chce, żeby niszczył innych, ale tak naprawdę to chodzi o to, że ludzie chcą zniszczyć jego i chcą, żeby on zniszczył samego siebie. A jeśli chodzi o ten zeszłotygodniowy atak na LA Knighta, no to to nie był on. A potem na Titantronie pojawił się Uncle Howdy, gdzie powiedział w sumie, że kłamie. Więc no nie wiem, do czego to <laughs> będzie prowadzić. Myślałem, że już dostaniemy walkę na Survivor Series, ale potem był segment z LA Knightem, gdzie miał on złamaną rękę, czy nie wiem, jakąś kontuzję, no więc raczej ta walka jutro się nie odbędzie. No i zobaczymy, no powiedzmy, że coś się dzieje z tym Wyattem, ale nadal to nie jest coś, co jakoś mocno by mnie zachwycało. No i no nie wiem, jakieś odczucia twoje.
Nie, no myślę, że tu nie ma co dodawać. Stypa straszna. Mogliby to fajnie popuszować, że Bray od razu leciał na Romana, no a tak to marnują na jakiegoś LA Knighta.
Nie no, bez przesady, no rozumiem, że chcemy go jakoś podbudować i LA Knight jest jakby często postacie Braya są kreowane tak, żeby przypominały postacie z horrorów. No i zawsze jak oglądasz horror, to jest ta pierwsza osoba, która zazwyczaj jest taka mało inteligentna, co za bardzo nie wie, co się dzieje i ona pierwsza jest jakby zabita i myślę, że to ma jakby portretować aktualnie LA Knight. Potem walka Hit Row kontra Viking Raiders i nie mam tu ani jednej notatki, co chyba dużo mówi o tym pojedynku. No squash match, no.
No tak to wyglądało, no co tu ciekawego mówić, jakieś tam akcje z trzeciej liny dla Hit Row były, no jak koniec końców była to po prostu stypa.
Tak, a potem segment, który no był piękny, ale to nie był segment z tego SmackDown, czyli Dominik u Reya Mysterio.
Tak.
Powiem szczerze, jak wczoraj albo przedwczoraj oglądałem ten segment sobie na telefonie, to naprawdę dawno mnie coś tak bardzo nie rozweseliło.
Tak, to mnie zaskoczyło. Dominik se wbiega do domu, bije ojca, no typowa rodzina.
Tak, i jeszcze to, że tam matka próbuje go powstrzymać, tam Rhea jeszcze w tle, no po prostu piękny segment, jak nie widzieliście, to bardzo zachęcam do obejrzenia. Potem miał miejsce ten drugi półfinał, o którym już wcześniej mówiliśmy.
Tak, ale swoją drogą chyba nie powiedziałeś, kto wygrał w Hit Row kontra Viking Raiders.
No chyba no wszyscy mogą się spodziewać, no Viking Raiders. Dobra, potem segment z Kevinem Owensem i Samim Zaynem. Ja bardzo lubię Kevina, bardzo lubię Samiego, więc no już od razu wiedziałem, że segment będzie świetny, szczególnie, że to wszystko kręci się wokół Bloodline, więc Kevin powiedział, żeby Sami uważał, ponieważ no zobacz, co Roman robi z innymi osobami z jego rodziny, że wystarczy, że tylko lekko coś spierdzielą, to od razu mają przewalone. Więc pomyśl, co się stanie, kiedy ty coś zwalisz. No i gdybym był na twoim miejscu, no to ja już bym dawno na nich sturnował, zanim oni sturnują na mnie. Całej tej rozmowie przysłuchiwał się Jey Uso, który potem podszedł do Samiego i zapytał się: ej Sami, czy ty przypadkiem z kimś nie rozmawiałeś teraz? Sami: nie, nie, co ty w ogóle mówisz? Nic takiego nie miało miejsca. No kurde, no, kolejny piękny segment. Po prostu już nie mogę się doczekać tego, co wydarzy się na Wargamesach.
Ja również powiem ci, to daje tyle dróg. Zobaczymy, kto pierwszy się sturnuje, czy to będzie jednak pojedynek, czy doprowadzi to do pojedynku Jey kontra Sami, czy coś z tego wywiąże, czy Sami będzie jednak lojalny dla Bloodline, czy jednak przejdzie do Kevina, to jest ciekawe.
Okej, potem szybkie promo Becky, tam w sumie nic ciekawego, tyle tylko, że The Man idzie na wojnę. No i w sumie chyba można powiedzieć szczerze, że to jest powrót The Man jako The Man. No a potem miał mieć miejsce wywiad Shotzi i Raquel i ja wtedy mówię: Boże, przestańcie gadać, niech zacznie się walka. I wtedy od razu <laughs> pojawiają się Raquel i Shayna, które atakują face'owe zawodniczki i nawet tam przygniatają rękę Raquel, gdzie niby potem miała pojechać do szpitala, ale jak się później okazuje, nie pojechała, gdyż następnie miała mieć miejsce walka tag teamowa Shotzi i Raquel kontra Ronda i Shayna. No i na początku wyszły te heelowe zawodniczki, które powiedziały: No, przypadki się zdarzają, ha, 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 bo tak naprawdę to my zaatakowaliśmy, więc ale to było zabawne. No i potem wyszła sama Shotzi, co było dosyć ciekawe, ponieważ no jutro ma walkę na Survivor Series i stwierdziła, a dobra, nie odpoczywam, po prostu lecimy 2 on 1. No i tam powalczyła sobie, nie wiem, może z 2, 3 minuty. No nie za dobrze jej to szło, no ale trudno się dziwić. No i wtedy na arenie pojawiła się Raquel, która cały czas sprzedawała swoją kontuzję, nawet szło jej to całkiem nieźle. No i zrobiła hot taga, tam coś tam próbowała, ale no nadal to było praktycznie 2 na 1. No i heelowe zawodniczki wygrały.
Tak, szybka balacha i po sprawie, tap out. I tyle. Później jeszcze dobili jej tą rękę, potem jeszcze na backstage'u się dowiedzieliśmy, że jest złamana, jest elbow dislocated, no więc Raquel ma obecnie 6-miesięczne wakacje. No i co? Myślę, że chyba mamy teraz main event, czy coś jeszcze?
No w sumie możemy przejść już do main eventu, czyli Sheamus i Drew McIntyre kontra The Usos. Zwycięska drużyna będzie miała przewagę na Survivor Series. Może na początku porozmawiajmy o samej walce, która jak dla mnie no w sumie dużej konkurencji nie miała, no ale była najlepszym starciem na całej tygodniówce. Panowie dostali dużo czasu, wiadomo, Sheamus aktualnie jest w totalnym sztosie, banger after banger i te sprawy. The Usos zawsze mają swój poziom, no i Drew McIntyre to jest Drew McIntyre. No po prostu, jeśli nie oglądaliście, to również serdecznie zachęcam. Pod sam koniec Sheamus chciał wykonać superplex, jednak wtedy zrzucił go z narożnika Sami Zayn, co wykorzystał Jey, wykonał Uso Splash, ale to nie wystarczyło. Wtedy Brawling Brutes się wkurzyli, zaatakowali Bloodline, ogólnie był cały brawl, gdzie wtedy Drew McIntyre wykonał Suicide Dive poza ring, więc wszyscy leżeli, poza Samim Zaynem i Kevinem Owensem, gdzie Sami chciał podać tytuł Jayowi, żeby ten skończył Sheamusa, jednak wtedy zatrzymał go Kevin Owens, który potem wrzucił go do ringu, przez co sędzia wywalił Samiego i całe to zamieszanie wykorzystali face'owie, gdzie Kevin wykonał Stunnera, następnie Sheamus Brogue Kick i w taki sposób Drew z Sheamusem wygrywają. Więc masz jakieś jeszcze przemyślenia względem walki?
No myślę, że była to na pewno niespodziewana wygrana, też super na pewno to zrobili, biorąc pod uwagę, że jutro jest walka na Survivor Series, właściwie dzisiaj, więc naprawdę duże propsy, fajna walka, super się to oglądało. No i co, teraz czekamy te kilkanaście godzin do walki Wargames.
W sensie mi to przeszkadza, znaczy rozumiem, co oni mieli na myśli, ponieważ w walce kobiet to heelowe zawodniczki mają przewagę i na pewno wtedy łatwiej budować cały ten gimmick match, ponieważ no wtedy heelowie w większości mają przewagę liczebną, jednak tutaj wygrali face'owie. No i nie wiem, jak za bardzo chcą pokazać Bloodline, że no oni są tymi heelami, ale jednak cały czas mają no przewalone, no bo cały czas jest ich mniej. Więc nie wiem, jeśli chodzi o booking tego pojedynku, jak oni chcą to rozwiązać, no ale dajmy im ten benefit of a doubt, może nie będzie aż tak źle. Więc no co, SmackDown jak na Go Home Show na pewno było lepsze niż Raw, gdzie w sumie tam nic się nie wydarzyło, tutaj mieliśmy jednak ten tag team match, coś się ruszyło względem story Shotzi kontra Ronda Rousey, kilka takich mniejszych pojedynków, wiadomo, World Cup.
No i Becky powraca, więc no bardzo dobrze.
Tak, fajna tygodniówka, super, że były zaskakujące wygrane z World Cupa, no i w sumie to tyle. Nie było aż tak źle, myślę, że tak nie wiem, 7 na 10 coś koło.
No, myślę, że to jest odpowiednia ocena. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim naszym wspierającym, czyli Sigismund Dijkstra, Lucia Ja oraz Przemysław Michał Kowalczyk. Jeśli ty również chciałbyś wspierać kanał Attitude Polska, to w tym miejscu bardzo serdecznie Cię do tego zachęcam. Lajkujcie, subskrybujcie. Jay, jakieś ostatnie słowa przed zakończeniem?
Nic, wbijajcie na live reaction już dzisiaj, czy tam jutro o 2:00. No i co? Do zobaczenia. Pa, pa.
No i z niektórymi na pewno widzimy się dzisiaj na Kinguin PTW Legends.
Tak, to też pamiętajcie, będzie stream tam na YouTubie, więc jakby co, oglądajcie polski wrestling, wspierajcie.
Hejka!